Cześć, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj odcinek najbardziej oczekiwany, tak podejrzewam, rozdanie nagród za aktywność waszą. Dużo było ludzi aktywnych, wybrałem jak zwykle trzy osoby plus dodatkowo jeszcze dwie bonusowo. Najbardziej aktywni, ale jest tam jeszcze spora grupka do rozdania. Mam nadzieję, że uda mi się, żeby jak najczęściej takie odcinki kręcić, że uda mi się wam wysłać, bo tam chyba z dwadzieścia osób mam wypisane. Piszcie tutaj komentarze, ja pod, podliczę, ile macie komentarzy i serduszek ode mnie przypiętych i zrobię taki odcinek, gdzie będzie ranking najbardziej aktywnych ludzi. Oczywiście możecie pisać pod starymi filmami znowu, więc zawsze się wam te liczba tych komentarzy uzbiera większa. Ale przejdźmy do rozdania nagród. Pierwsza nagroda to istotne, kanał, bardzo aktywna osoba, ogląda stare odcinki, to mi się podoba, komentuje, przychodzi niezależnie od tego, co jest na tapecie. A więc dostaniesz, kolego, klipę, jakąś srebrną monetę i zestaw monet, które były nagrywane w odcinkach z Allegro. Tam co było na kilogramy wysyłka, więc możesz sobie wybrać jakieś zagraniczne monety z tamtego filmu albo polskie. Oczywiście bez roczników, bo nie mam za bardzo czasu na szukanie roczników. Mogę wysłać na przykład zestaw monet P R L od jeden grosz do dziesięć albo coś w tym stylu. Dodatkowo oczywiście. Następna osoba to Kornel J, nie podaję nazwiska. To jest ten pan, tam ma u siebie w kanciapie chusta. Jesień dziewięć pięć, pozdrawiam Cię, ja byłem wiosna dziewięć osiem akurat. A więc Ty, Kornel, też dostaniesz ode mnie klipę dwadzieścia albo dziesięć groszy, zobaczymy, co tam wyślę Ci, jakąś srebrną monetę, taką symboliczną, typu dwa złote jagoda, znaczy jagoda, <laughs> głowa kobiety. No i jakieś, jakieś monetki, jak będziesz chciał, P R L-owskie. Oczywiście te, co tam były z Allegro na kilogramy. Ja postaram się te linki dać pod filmem. Możecie sobie jeszcze raz oglądać filmy, co tam się trafiło w Allegro, jak były te monety na kila, na kilogramy. I z tych monet mogę Wam wysłać. Następna osoba Cypek. Oczywiście wysyłam, pamiętajcie, na adresy tylko w Polsce podane, bo za granicę przesyłka polecona kosztuje bardzo dużo. A więc tak samo znowu klipa będzie, będzie moneta srebrna, no i możesz sobie wybrać, jak będziesz chciał, jakieś monety P R L-u, które są tam właśnie w tych odcinkach na kilogramy. Dawid D. po raz drugi, pierwszy raz będzie takie coś. Widać, że aktywny jesteś bardzo, a nawet powiedziałbym jeden z najbardziej aktywnych osób. A więc w poprzednim odcinku nie dostałeś klipy, a prawie wszyscy dostali, więc ty ode mnie, Dawid, dostaniesz, symbolicznie będzie jedna moneta tylko w przesyłce, ale możesz sobie wybrać, który nominał, dziesięć, dwadzieścia czy pięćdziesiąt groszy w klipie. No i pani Maria, która wysłała mi przesyłkę, też pani ode mnie dostanie taki medal.
O, pani też jest aktywna. Ogląda pani odcinki. Medal i klipę pani ode mnie dostanie. I jak pani będzie chciała jakieś monety P R L-u od jeden do dziesięciu złotych, co tam są w kilogramach, to też pani dołączę do przesyłki. Adresy podajecie przez Instagram. Kto nie ma, to zakłada, ale większość z Was ma. Założenie tego Instagrama trwa może dwie trzy minuty. Podajecie, nie musicie tam żadnych swoich danych podawać. Możecie napisać, nie wiem, cokolwiek, Kuba Official i tyle. I takie konto założyć puste, bez zdjęć, tylko do komunikacji. Podajecie tam swoje dane, dane, dane do wysyłki. Jeżeli ktoś jest niepełnoletni, to musi mi podać screena pozwolenia ojca bądź matki na wysyłkę monet, ale większość z Was tutaj jest pełnoletni, <clears throat> więc problemu nie będzie. No i tyle. Mam nadzieję, że przesyłeczki się Wam spodobają. Postaram się wysłać jutro, być może w poniedziałek. Słuchajcie, pracy jest wiele, też to spakowanie tych monet będzie trochę trwało, więc przesyłki będą. Na Instagramie dostaniecie, ja Wam napiszę wtedy, że wysłałem do Ciebie przesyłkę i ewentualnie podam Wam numery przesyłek, bo będą to wszystko przesyłki polecone, żeby się to nie zagubiło. No i tyle mam, myślę. Nie wiem, kiedy będzie następne rozdanie. Jeżeli będzie, zobaczymy, jak będzie szło na YouTubie. I wtedy podejmę decyzję. Być może za miesiąc, być może za dwa, zobaczymy. No i tu jeszcze jedna monetka, zapomniałem, komuś wyślę piątkę. Mam jedną zapasową, więc ktoś dostanie. To już sobie pomyślę kto. I dzisiaj trochę dłuższy, dłużej wyszło. Zachęcam do aktywności jeszcze raz, do pisania komentarzy, treściwych komentarzy, bo samo wiecie, like, łapka w górę, to też niewiele mówi. Najlepszy jest komentarz, który zawiera w sobie jakąś formę z filmu, wypowiedź na jakiś temat. No i tyle jeszcze raz powiedziawszy. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Hej!